Dzień dobry, witam serdecznie na kanale, tutaj Maniek. Mamy dzisiaj jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i mamy dzisiaj drugi dzień wyzwania robienia pompek Tysona codziennie przez trzydzieści dni. Także cóż, nie przedłużając, zapraszam, zaczynam pierwszą serię, dwadzieścia pięć powtórzeń, lecimy. Uff. No i mamy to. Pierwsza seria za mną. Standardowo około minuty przerwy. Czekamy sobie grzecznie. Dobra, minuta minęła. Lecimy z drugą serią, dwadzieścia pięć powtórzeń, przypominam. Uff. Mamy to. Także drugi dzień za mną. Także zapraszam serdecznie do następnych odcinków. Lecimy z wyzwaniem dalej. Trzymajcie się i do następnego. Tutaj był Maniek. Cześć.